Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka. Czytanie na miesiąc wrzesień 2025. Czytanie będzie ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Bierzcie co dla Was, a resztę zostawcie. Jeżeli coś z Wami rezonuje, to dajcie znać w komentarzu, polubcie filmik, albo jeżeli tego jeszcze nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. Będę bardzo wdzięczna i będzie mi bardzo miło. A jeżeli potrzebujecie czytania indywidualnego, to zapraszam na moją stronę. Wszystko jest w opisach filmu. Wszystkie dane. No dobrze, teraz jeszcze powiem Wam na temat numerologii troszeczkę, bo do połowy września jesteśmy jeszcze w dziewiątce numerologicznej, która no, robiła spustoszenie w naszych życiach. Trzeba było pozakańczać pewne sprawy, uwolnić się od czegoś. A jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, to macie czas do połowy września, żeby pozamykać, bo od połowy września wchodzimy w numerologiczną jedynkę, która daje nadzieję, która daje chęci, możliwości, energię na coś nowego. Ten rok powinien być o wiele, o wiele lepszy i właśnie się zaczyna od połowy września. Najlepszy czas na uwalnianie jeszcze tego, czego nie uwolniliście, będzie portal 999, czyli 9 września 2025. Warto sobie usiąść, przemyśleć i wyrzucić ze swoich myśli, ze swojego życia to, co nam nie służy. No dobrze, zobaczmy, byczki, co też dla Was w tym miesiącu wrześniu. Byk, byk, wrzesień. Dokładnie ta sama energia, którą miały koziorożce, czyli właśnie wchodzenie w coś takiego, odnawianie energii życiowej. Tutaj poczujesz się jak dziecko, poczujesz, że masz siłę, że masz chęci, nie będziesz marudzić, będziesz mieć jak dzieci, no wiadomo, dziecko coś chce, to to robi i tak będzie z wami. Poczujecie radość z tego, co będziecie robić. Może powrócą jakieś historie z dzieciństwa, coś, co siedziało w was dłuższy czas, ale nie zrealizowaliście tego, bo byliście zbyt zajęci albo nie bardzo wiedzieliście, jak do tego podejść. Myślę, że teraz ta jedynka wam to pomoże zrealizować. Co mają dla was anioły?
No nie mogę. Dokładnie te same karty. <laughs> Dokładnie te same karty, co były u koziorożca. Także jak macie jeszcze jakiś problem nierozwiązany, żeby poczuć się jak dzieci i żeby poczuć tę nadzieję i chęć na lepsze, to musicie się czegoś pozbyć. A żeby pozbyć się, potrzebujecie do tego ludzi, bo sami sobie z tym nie poradzicie. Więc porozmawiaj o swojej sytuacji z przyjaciółmi, ale naprawdę przyjaciółmi, a nie osobami ciekawskimi. Kimś, kto chce dla ciebie dobrze. Może to być rodzina, mogą to być znajomi, może jakieś wyjście z przyjaciółmi, wyjazd gdzieś, nie wiem, coś, co ci pomoże się z tego uwolnić. No byk i koziorożec to te same energie ziemi, więc podobnie tutaj macie. Jaki znak może być przychylny w tym miesiącu dla ciebie, byczku? Bliźnięta. Jeżeli macie kogoś w rodzinie właśnie, albo wśród znajomych, warto się tej osoby trzymać, bo ona ci dobrze życzy i może też to być ktoś, kto się pojawi z nowym uczuciem, miłością. Tego nie wiemy, zobaczymy, co się będzie działo dalej, nie? Jakie wyzwanie dla byczków na miesiąc wrzesień? Wyzwanie. Wyzwanie dla byków. No właśnie to działanie. Ten znicz trzeba tutaj odpalić, żeby tutaj nie zatrzymywać się, ale żeby pójść dalej, żebyś się czuł jak dziecko, żeby się spełnić, to tutaj jest potrzebne działanie. I nie ma czego się bać, nie ma co hamować pewnych rzeczy, tylko działać. Tutaj też może się pojawić jakieś pożądanie, tutaj będzie konar płonął, że tak powiem. I to może być też wyzwaniem dla niektórych z Was. Może ktoś tu mieć problem właśnie z tym, że ten konar nie płonie, więc warto tutaj nad tym popracować. No, bo może co niektórzy tutaj mieliby ochotę na dzieci, coś takiego. No, więc dla niektórych tutaj jest to, żeby zacząć działać, żeby się nie bać, a dla niektórych z Was tutaj trzeba coś ponaprawiać, posprawdzać. Albo zrobić coś, co uwolni wasze jakieś, nie wiem, zahamowania. Co ci w tym pomoże?
No właśnie, dla niektórych z Was może tu być potrzebny lekarz, chirurg. A może właśnie ktoś tu ma ochotę się poddać wazektomii, żeby właśnie poczuć tą energię swobody, żeby już zacząć żyć, bo coś tutaj Was blokuje. To dla jednych z Was. Dla innych może właśnie tutaj osoba taka doświadczona, mądra, która potrafi doradzić. To może być jakiś przyjaciel, ktoś z rodziny, spod znaków powietrznych, właśnie może bliźnięta. Macie taką osobę obok siebie, która ci potrafi doradzić, warto jej posłuchać. A dla niektórych z Was no, będzie to potrzebny lekarz, chirurg, może tutaj trzeba coś naprawić w jakiś sposób. Dla niektórych z Was tutaj porządny adwokat, bo to też może być adwokat, jeżeli tutaj zatrzymuje się jakieś działanie, bo macie coś niewyjaśnione, to też tu trzeba to rozwiązać. Co Ci może przeszkadzać w tym działaniu? Podstępność. Ktoś tutaj myśli tylko o sobie. Może ktoś chce zadziałać za twoimi plecami. Może masz obok siebie jakiegoś narcyza, a może to ty się tak czujesz troszeczkę narcystycznie i myślisz tylko o sobie, o swoim zwycięstwie, bo to jest takie po trupach do celu, nieważne ofiary, ale ja jestem ważny, więc tutaj to jest takie przeszkadzające. Tu trzeba zacząć wspólnotą, popracować z przyjaciółmi, nie myśleć tylko o sobie, tylko o innych też, więc tutaj szerokie spektrum się pojawia. Zobaczmy, jakie energie na ten miesiąc dla byczka. Myślę, że zakończysz takie właśnie życie tutaj takie marudne, niezadowolone, że nie dostrzegałeś do tej pory tego swojego szczęścia, że coś ci się nie układało. No to w tej dziewiątce dużo ludzi miało problemy. Dużo rzeczy się nie układało, dużo rzeczy było potraconych, prace, ludzie, osoby nam odchodziły, rodzina. Także to były trudne czasy. Widać, że tu jest zakończenie. Ty teraz wchodzisz w ten jakby już troszeczkę wcześniej. Ta energia do ciebie idzie i idziesz po swoje. Tutaj będziesz mówić, czego chcesz. Tu jest taka pewność siebie, przyspieszenie czegoś. Jesteś pewny, że uda ci się coś zdziałać i czujesz to całym sobą, czy cała sobą.
Tylko trzeba też uważać, co się mówi, bo rycerz mieczy czasami plecie, co mu język na ślinę przyniesie, czy mu ślina na język przyniesie, co ja mówię. No i czasami można kogoś z przeszłości tutaj skrzywdzić, urazić, więc uważajcie na to, co mówicie. Ktoś tutaj za tobą tęskni, a może to twoja energia takiej tęsknoty, bo coś tutaj się zawaliło, coś wam się skończyło, coś się nie udało. Tutaj będzie ta tęsknota za czymś, co niestety wam nie wyszło. Ale nie wyszło, bo to nie było budowane na takich konkretnych, porządnych fundamentach. Za mało siebie w to wkładaliście. I dlatego taka energia tutaj jest. Trzeba tutaj, jeżeli nie ma się nic tutaj zakończyć we wrześniu, żebyście nie tęsknili za czymś, albo powrót czegoś, co znacie, a co wam nie wyszło, może się coś takiego pojawić. Pamiętajcie, żeby nikogo nie urazić słowem, bo ktoś tu może cierpieć z przeszłości, ale też może coś tutaj się zawaliło i ktoś za wami tęskni. Chciałby, żeby ktoś z was wrócił do tej osoby, bo coś nie wyszło wam po drodze. Tak czuję też, że jeżeli tu był jakiś problem z dziećmi, ktoś tu tęskni za takim, żeby za tym dzieckiem. Może chciałby już drugie, bo coś tu nie wyszło. Może była jakaś strata, no różnie to bywa. Może było jakieś in vitro i nie udawało się. Ale tutaj, no, trzeba coś zrobić, to mówiłam. Tutaj trzeba zadziałać, żeby coś się zadziało, to trzeba twojej energii. No, trzeba coś też zostawić, co ci nie służy, tak jak mówiłam. I patrzeć w tą przyszłość już z takim entuzjazmem, z tym, że przychodzi coś nowego, że przychodzi coś, co da nam tę energię radości i szczęścia. Tylko budujcie to na takich naprawdę porządnych fundamentach. Jeżeli chcecie tutaj zadziałać i zajść w ciążę, to poszukajcie naprawdę konkretnej instytucji, konkretnego lekarza. No, a jeżeli staracie się o jakąś pracę, o jakieś stanowisko, no to też tutaj trzeba no, przygotować się dobrze do tego, żeby tu Wam coś nie runęło. Bo widać, że coś było, już raz podchodziliście do tego i to nie wyszło. Ale jak mówię, jedynka daje nam tą możliwość na działanie. Tylko musisz zmienić swoje myślenie. Nie myśleć tylko o sobie, ale też o innych. Bo tutaj ten rycerzyk tak czasami mówi. Ale też może to też być ten bliźniak, bo rycerz mieczy może być tą osobą z podznaku bliźniąt, która ci tutaj jasno i wyraźnie powie: człowieku, weź się w garść, zobacz, dostrzeż tą osobę, którą masz wokół siebie, zbuduj to na porządnych fundamentach, bo ta osoba za tobą tęskni. Może coś takiego być. Nie siedź w tej pracy, bo ciągle jesteś niezadowolony, jak to byk. Byk lubi przepych, lubi drogie rzeczy, porządne, jakościowe. Może tutaj coś ci jeszcze nie pasowało, może tyle czasu poświęcasz tej pracy i ciągle jesteś niezadowolony. Ta osoba może ci to powiedzieć. Albo ty ruszysz z kopyta, albo ktoś ci tutaj to uświadomi. Tylko pamiętaj, żeby budować na konkretach. Nie jakieś tam będzie dobrze. To ma być przygotowane, to ma być przemyślane, tu jest konkretne działanie, bo widać, że ktoś za czymś tutaj tęskni. Odchodzisz, no i pojawia się jakieś przepiękne uczucie. Mężczyzna, który się tobą zaopiekuje. Może to ty, może poczujesz emocje, może poczujesz, że teraz czas, żeby coś zmienić. Mamy dwie buławy, tak? Rozglądać się będziesz za czymś nowym. Na pewno będzie ochota na zmiany. Zobaczmy emocje w takim razie i uczucia. No, dla niektórych z Was chęć zawarcia związku małżeńskiego. Emocje, uczucia dla byczka, wrzesień. I zobacz, tu mamy te same energie. Te same energie, co tutaj. Tu jest 5 mieczy, tu mamy 5 mieczy. Nie bądź egoistą, nie myśl tylko o sobie, nie bierz tego, co do ciebie nie należy. Odetnij się od tej energii. Tutaj trzeba z czymś skończyć. Albo odciąć się od osoby, która myślała tylko o sobie właśnie. Albo ty musisz się zmienić. 5 buław.
Trzeba tutaj walczyć o siebie. Nauczyć się współpracować, bo widać, że te osoby idą w jednym kierunku, nie kłócą się, nie myślą tylko o sobie. Akurat w tej karcie tu widać taki porządek, poukładanie i że wszyscy idą w tym samym kierunku i trzeba się tego nauczyć. Trzeba myśleć też o drugiej osobie. No, a mamy tutaj królową pentakli, więc jeżeli ty jesteś kobietą, to myślę, że jakiś mężczyzna tutaj coś zrozumie w stosunku do ciebie. No bo to też byk, królowa pentakli to byk. Ty potrafisz o siebie zadbać. Ty nie dałaś sobą pomiatać, bo wiadomo, że silna osobowość byka. Ale mężczyzna tutaj nie współpracował. Teraz to się zmieni. A jeżeli jesteś mężczyzną, no to tutaj czas coś ze sobą zrobić, bo masz obok siebie kobietę, która potrafi zaopiekować się tobą, potrafi zaopiekować się rodziną, wartościowa osoba, więc tutaj koniec z myśleniem o sobie, a zacznijcie ze sobą współpracować. No tutaj jest taki czwórka pentakli, mówi o zatrzymaniu. No pieniążki czy osobę. Trzymaj się jej, bo ona ci da szczęście, spełnienie. Jaką tam osobę obok siebie macie właśnie. Dla niektórych z was może to też być matka, która tutaj dobrze ci radzi. Emocje wyciszyć, porozmawiać, jeżeli potrzebujecie na ten temat. No dobrze, teraz zobaczmy. No ale też jak mówiłam, że tutaj zabieg chirurgiczny może być potrzebny w stosunku do jakichś tutaj problemów z potencją. Dla niektórych z Was może mieliście już za dużo dzieci i też taki problem jest, że tutaj jest jakieś zatrzymanie i trzeba coś z tym zrobić, żeby to życie nabrało fajnego sensu, nie? Dobrze, finanse, finanse, praca. Tu też jest żal, żal za czymś, co nie wyszło. I trzeba się z tym pogodzić, bo to już nie wróci. To już jest mleko rozlane i trzeba pójść i patrzeć dalej.
Niektórzy z Was tu mieli jakiś romans w pracy i tu się coś zakończyło, nie wyszło. Może dlatego, że właśnie ktoś był takim egoistą, narcystyczny bardzo i myślał tylko o sobie. Ale dla niektórych z Was tutaj była utrata czegoś wymarzonego, coś, co robiliście, do czego dążyliście i tu się nie udało właśnie. Ale macie wokół siebie ludzi, którzy są wspierający. I teraz w drugiej połowie września pojawia się kapłanka, która uzdrawia wszystko. Może właśnie to jest ta kobieta obok ciebie. Może to twoja energia, gdzie ty możesz tutaj zadziałać. Ale też może pojawić się jakaś tajemnica i właśnie tutaj jakiś romans w pracy. No i tutaj ta kapłanka z tą tajemnicą będzie musiała jakiś tutaj dystans do siebie, jeżeli chce być kochanką, bo nic z tego nie będzie. Jeżeli chcesz związku prawdziwego, musisz się od tej osoby odsunąć, bo widać, że tutaj jest jakiś żal, za mało czasu spędzacie ze sobą, a to jest związane z pracą, z finansami, więc dla niektórych z Was tutaj ten romans w pracy i to utrzymywanie tego w tajemnicy troszkę Cię będzie męczyć, więc tutaj będzie albo się zdystansujesz od tego uczucia, albo no, będzie trzeba zmienić miejsce pracy. Jeżeli nie masz romansu w pracy, to właśnie tu jest, trzeba coś zażegnać, zostawić za sobą, co Ci do tej pory nie wyszło. Może mieliście tam jakąś pracę, jakąś projekt, który no, nie udał się. To tu wchodzicie w jakiś układ z kimś, jakąś spółkę. Osoba, która Ci tutaj może dużo pomóc, albo po prostu pojawia się osoba, która uleczy Twój problem, bo kapłanka to też uzdrowicielka. Może to być też jakaś wróżka, ezoteryczka. Może niektórzy z Was tu będą się wspomagać właśnie energią wróżki i zdystansują się od tego problemu i pójdą dalej. Bo jeżeli tutaj coś Cię trzyma, nie jesteś w stanie pożegnać tego, co Ci nie wyszło, nie pójdziesz w coś nowego. I mamy tu jakieś odejścia, odejścia z pracy albo zmiana miejsca pracy. Może też być, że tutaj wchodzisz na coś wyżej. 8 pentakli mówi o tym, że będzie trzeba tutaj popracować ciężko nad czymś.
No i to uczucie, ta miłość i szczęście. Znów mamy szczęście, gwiazdę. Także no, trzeba tu dużo przepracować u Was, byczki, bo widać, że jest jakiś problem, że tutaj romanse w pracy, jakieś tutaj coś ci na pewno nie wiem, trzeba się od tego zdystansować i pójść dalej, popracować nad sobą, żeby uczucie, prawdziwe uczucie i spełnienie marzeń przyszło, bo to nigdy się nie spełni. Tutaj nigdy ten mężczyzna nie będzie twój. Nic mi o finansach nie chciały powiedzieć karty, czy tu będzie dobrze finansowo, czy nie. No to może jeszcze zapytamy. Jeśli faktycznie chodzi o kasę, o pieniądze, czy ten rok będzie trudny rok, czy ten miesiąc będzie trudny finansowo. No i mamy 4 pentakle, czyli nie będzie źle, ale też nie będzie za dobrze, więc warto przemyśleć wszystkie swoje wydatki i no na razie nie inwestować, nie kupować za dużo rzeczy, bo tutaj trzeba rozwiązać pewne emocjonalne sprawy, żeby pójść dalej, ale finansowo no jest jak jest, nic się nie zmieni, trzeba troszeczkę też czasami przypiąć pasa, nie wydawać za dużo, bo byczki, jak to byczki, lubią drogie rzeczy i fajne. Więc ten miesiąc wrzesień, no tak troszeczkę trzeba przystopować. Zobaczmy, jaka rada dla byczków na miesiąc wrzesień. No wojowniczka, wojowniczka. Skup się i planuj. Tak jak mówiłam, skup się i planuj. To ma być konkret, to ma być porządny fundament. Nie niszcz czegoś, nie wchodź w jakieś romanse, bo to nic ci nie da. Zaplanuj swoje życie. Wchodzimy w jedynkę. Zrób coś, co będzie stałe, co będziesz już budować przez następne 9 lat. Konkretne, a nie siedź w czymś, co ci nie służy, co nie ma szansy rozwoju. Jesteś wojowniczką, może chcesz, zwłaszcza kobiety, chcesz o to zawalczyć, chcesz tutaj, masz nadzieję, że coś się zmieni, ale to się nie zmieni.
Garden? But they're in the garden.
I coming. One moment. Przepraszam na chwilę, zaraz wracam.
No, już jestem. No, paczuszka przyszła. Także tak, ty jesteś wojowniczką i chcesz, myślisz, że jesteś w stanie zwojować cały świat. I fajnie, bo byki są wytrwałe, wiedzą, czego chcą, ale mówię, żeby to było na porządnych fundamentach i coś, co ma szansę przetrwania, a nie pakować się w coś. Ach, zmęczyłam się, biegłam po schodach. <laughs> W coś, co nie ma sensu. No dobrze, dziękuję Wam bardzo i życzę udanego miesiąca.